Córka króla dalekiego kraju wyrosła na tak piękną i mądrą pannę, że żaden z młodzieńców, gdyby nawet nie wiem jak w niej zakochany, nie odważyłby się prosić ją o rękę. Król już był wielce zafrasowany, na co ona powiedziała: sama znajdę sobie męża, jutro wyruszę w drogę. I wyruszyła z całym orszakiem swoich dworek i z powozem pełnym drogocennych klejnotów w cztery konie zaprzężonym. Objechali świat cały, przemierzali królestwa na południe, na północ, na wschód i na zachód. I żadnego młodzieńca godnego jej ręki nie znaleźli. Aż pewnego dnia przyjeżdżali przez las. A w lesie bystre oko królewny wypatrzyło młodzieńca, który rąbał drewno. I dziewczyna cały dzień patrzyła, jak jego młode ciało naprężało się, jak pod koszulą jego prężyły się jego mięśnie, z jaką troską pochylał się nad swoją matką, z jaką miłością opiekował się swoim ojcem, który kiedyś był królem, ale oślepiony przez wrogów został przezeń wyrzucony ze swojego królestwa. I teraz całą rodziną ukrywali się w lesie. Wieczorem dziewczyna przywołała młodzieńca i powiada: zostań moim mężem. On spojrzał w jej piękne oczy i powiada: ha, widzę twoją dobroć, widzę twoją mądrość i widzę twoją urodę i chętnie przyjąłbym twoje oświadczyny. Ale obawiam się, że twoi rodzice nie przyjmą mnie. Zapytam. I królewna pośpieszyła na dwór swojego ojca i opowiedziała o tym spotkaniu. I powiada: znalazłam, ojcze, znalazłam młodzieńca, który jest godny mojej urody i którego żoną chcę zostać. Ma na imię Satyavati. Satyavati? Satyavati? Powiedział Nero, mędrzec, który mieszkał we dworze. Tak, znam to imię, to prawda, to szlachetny człowiek o dobrym sercu. Ale trzeba ci wiedzieć, że równo za rok umrze i nikt i nic nie może tego zmienić. Gdyby nawet było mi dane tylko rok z nim przeżyć, nie chcę żadnego innego, chcę jego. Ależ, droga córko, zatrwożył się ojciec, chcesz zostawić całe swoje bogactwo, te klejnoty, suknie złotem wyszywane i w chodakach, w prostej sukni chcesz iść mieszkać w lesie, w chałupie?
Tak, drogi ojcze, zostawiam to wszystko, chcę być jego żoną, chcę być mu poślubioną. I poszła. I żyli bardzo szczęśliwie, bardzo radośnie. Dziewczyna z troską opiekowała się swoimi teściami, a mąż co rano wyruszał do lasu i rąbał drwa. I tak minął rok cały. Aż tej nocy, kiedy dziewczyna dobrze o tym wiedziała, co się wydarzy, nic a nic nie spała. Całą noc czuwała, a rano powiedziała do swoich teściów: Kochani, nigdy was o nic nigdy nie prosiłam, ale dziś pozwólcie mi pójść razem z moim mężem. I poszła. I szli razem szczęśliwi i radośni na polanę, gdzie miał wyrąbywać drewna Satyavati. A po drodze zbierali poziomki, gonili motyle i cały świat się do nich uśmiechał. Kiedy już byli na polanie, mąż wziął siekierę i rąbał drwa. Ale po krótkiej chwili poczuł, jak cała siła z jego żył odpływa. I mówi: wybacz, droga żono, ale muszę przysiąść na chwilę. I usiadł tuż obok niej pod drzewem, a ona położyła jego głowę na swoim łonie i gładziła jego męskie ramiona. I czuła, jak cała siła z nich odpływa, jak wypływa z jego żył życie. Kiedy podniosła głowę, zamaszystym krokiem zbliżał się do nich Satyavati. Zbliżał się do nich Bóg śmierci i powiada: skończyły się dni twojego męża, jego czas upłynął, przyszedłem po jego duszę. I stryczkiem zawiązał jego duszę i poszedł, a ona za nim. On szedł coraz szybciej, a ona przyspieszała kroku. Nagle Bóg śmierci odwrócił się i powiada: wracaj tam, gdzie twoje miejsce. Pochowaj swojego męża i zachowuj się tak, jak przystoi wdowie. Ona niezrażona, krwistymi oczyma, którymi na nią patrzył, powiada: pójdę tam, dokąd idzie mój mąż. Jestem mu przeznaczona.
Zuchwałość tej kobiety przeraziła Boga śmierci i powiada: spełnię jedno twoje życzenie, ale nie proś, żebym przywrócił życie twojemu mężowi. Dobrze. Przywróć wzrok mojemu teściowi i niechaj odzyska swoje królestwo. Już tak się stało. I Bóg śmierci odwrócił się i szedł dalej. Szedł pod górę coraz szybciej, a ona za nim. Nogi kaleczyła o skały i kamienie. Było coraz gęściej od drzew i krzaków. Rwały się jej szaty i kaleczyły się jej dłonie i nogi, które zaczęły krwawić. Ale nic a nic jej to nie przeszkadzało, bo biegła, biegła za Bogiem śmierci, który trzymał duszę jej męża. Wreszcie ten odwrócił się i powiada: nie tutaj jest twoje miejsce. Wracaj tam, gdzie jest twoje miejsce. Moje miejsce jest przy moim mężu. Pójdę, dokąd on idzie. Już lepiej zabierz moją duszę, a oddaj mi duszę mojego męża. Bóg śmierci nie znał nigdy takiej zuchwałości, nie słyszał nigdy takiego uporu. I powiada: spełnię jeszcze jedno twoje życzenie, ale nie proś mnie, abym przywrócił życie twojemu mężowi. Dobrze. Zatem niechaj z mojego łona narodzą się dzieci, w których żyłach będzie płynęła krew moja i mojego męża. A wtedy Bóg śmierci Jama spojrzał na kobietę i powiedział: ależ ty jesteś zuchwała. Wiesz, że może stać się tylko wtedy to, kiedy na powrót połączysz się ze swoim mężem. I rozwiązał stryczek, wypuścił duszę jej męża i poszedł w swoją stronę. Po raz pierwszy pokonany przez miłość. Po raz pierwszy Bóg śmierci Jama pokonany przez kobietę. A ona czem prędzej odwróciła się i biegnie, i biegnie, wiedziona przeczuciem, że mąż zaraz się obudzi. Biegnie jak na skrzydłach, biegnie cała szczęśliwa. A kiedy dobiegła do polany, położyła na powrót głowę swojego męża na kolanach i zobaczyła, jak otwiera swoje powieki i na powrót życie wraca w jego żyły.
I urodziły im się dzieci. I byli bardzo szczęśliwi. I doczekali się wnuków. Taka jest siła zakochanej kobiety.